Cześć widzowie, bo dzisiaj jest Mikołaj i z tej okazji postanowiłam nagrać krótką prezentację na Mikołaja. To zapraszam do oglądania. I teraz będzie krótka prezentacja. Dobra, teraz mi widać, no to zdejmuję czapkę mikołajkową i, i będę, no i będę pokazywała Wam y, różne stylizacje. To ściągam czapkę mikołajkową, damy ją tu i robimy stylizację. Dobra. To jest, czekajcie, to jest chyba do tego, dobra. Dobra, to jest do tego. Yy, tak. Yy, do tego, dobra, spoko. To zaczynamy. A czekajcie, czy to przybliżę się tutaj, żebyście mnie widzieli w tych stylizacjach, bo to jest naprawdę takie do zdjęcia. Można sobie z tym zdjęcie zrobić. To jest takie do zdjęcia, można sobie z tym właśnie zdjęcie zrobić. Czekajcie, jak to ma być. Tak. O. Dobrze? Dobrze, tak. To była stylizacja renifera. Teraz będzie stylizacja następna. Dobra, to te stylizacje, co były, to kładziemy tutaj na bok. Teraz będzie też renifer. Rudolf oczywiście, bo ma czerwony nos. To jest stylizacja renifera. Rudolfa, bo ma czerwony nos. No i to była stylizacja renifera. Teraz będzie stylizacja następna. Teraz będzie stylizacja elfa. W tej stylizacji wyglądam yy, właśnie tak. Tak właśnie wyglądam. I teraz będzie, i teraz będzie następna stylizacja. To była stylizacja elfa. Teraz będzie stylizacja następna.
Teraz będzie stylizacja. Hmm. To była stylizacja elfa. Teraz też będzie stylizacja, yy, bo to jest kapelusz też chyba elfa. Kapelusz elfa. Też to jest. Tak wygląda. To jest chyba też elf, mi się właśnie tak wydaje. To jest stylizacja też chyba elfa, tak mi się wydaje. Tak wyglądam. I teraz będzie stylizacja następna. Hmm. Yy, czekajcie, bo to chyba było do tego. Czekajcie. To było do tego. Zobaczcie. To było do tego. Sorry. Zapomniałam o tym. Tak wyglądam. I teraz będzie stylizacja następna. Dobra. Hmm, jaką tu stylizację wziąć? Dobra, weźmiemy tą. Jeszcze widzowie tego nie naprawiam, bo tu się w tamtym roku mi urwała gwiazdka, że tego <laughs> nie zdążyłam naprawić. Yy, to jest stylizacja i tu mówię wesołych świąt, Merry Christmas, czyli wesołych świąt. No i to była stylizacja choinkowa, bo mam dwie choinki na głowie. Yy, I teraz będzie stylizacja następna. Dobra. Teraz będzie stylizacja mikołajkowa. Tylko jak to zrobić? Dobra. Teraz będę taką Mikołajką. Teraz jestem Mikołajką. Zobaczcie. To się daje tak. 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 Dobra. Jestem taką, taką Mikołajką. Zobaczcie. Jestem Mikołajką teraz. Mikołajka dziewczyna. Zobaczcie. Jestem Mikołajką w tym momencie. To jest stylizacja Mikołajki. Tak wygląda. A teraz będzie stylizacja Świętego Mikołaja. Dobra. I teraz będę miała wąsy i brodę. Teraz jestem Świętym Mikołajem. Teraz widzowie jestem Świętym Mikołajem. Ho, ho, ho. To jest stylizacja Mikołaja. Tak w niej wyglądam. I nawet mi się lekko zmienił głos. Dobra, teraz będzie stylizacja już ostatnia.
Teraz już będzie stylizacja ostatnia. Ostatnia stylizacja. Są takie okulary. I to jest chyba jemioła, tak mi się wydaje. Wyglądam tak. To jest ta stylizacja. Dobrze to ubieram? Dobrze, tak ma być. I to ma być przy szyi, tak. Tak wyglądam. To jest stylizacja. Tak w niej wyglądam. Okulary świąteczne mam. E, no i mam na szyi. E, chyba to jest jemioła, jak... E, no napiszcie w komentarzach. Tak mi się wydaje, że to jest jemioła, ale dla pewności napiszcie w komentarzach, czy to, co mam na szyi, czy to jest jemioła. Ale mi się tak wydaje, że to jest chyba jemioła. Tak wyglądam. To jest stylizacja świąteczna i tak w niej wyglądam. No i to była już ostatnia stylizacja świąteczna. Czekajcie, jeszcze sobie ubiorę mikołajkową czapkę. Dobra. Ubrana. Dobra. No. I to były, widzowie, wszystkie stylizacje świąteczne. I jeżeli Wam się filmik spodobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Ja się już z Wami żegnam. To na razie. Pa, pa! I życzę Wam wszystkiego yy, najlepszego z okazji Dnia Mikołaja. I życzę Wam wesołych świąt na Mikołajki, na Mikołaja.